Okej. Witam wszystkich. Widocznie już stream się rozpoczął. Stream ciekawostek o poranku. Jeżeli chcecie, możecie także wejść bezpośrednio na stream, a nie tylko oglądać na YouTubie. Możecie zadawać pytania. No i rozmowa będzie na zasadzie luźnych ciekawostek, skojarzeń, informacji tego, co się dzieje teraz w świecie nauki. Widzę, że w tej chwili ogląda nas kilka osób tylko. Poczekam chwilę, możecie do nas dołączyć. Na Google Plus wystarczy uruchomić dwie wtyczki i za minutę myślę, że będziemy mogli dalej na ten temat rozmawiać. Hmm. Okej. Oczywiście sprawdzam w międzyczasie, co piszecie na YouTubie. Widzę, że już dwie osoby się odezwały. Oczywiście, jeśli macie jakieś problemy techniczne, zdarzało się to już na Google Plus, to oczywiście napiszcie o tym jak najszybciej, spróbuję je naprawić. Jeszcze sprawdzam dokładnie, czy widzicie to samo, co ja. Na razie nic nie widzę. Powiedzcie jeszcze, jak mnie słychać, jeśli możecie. Chwila, moment. Zawsze na starcie są jakieś problemy. Please stand by. O, wyskoczyło mi, że już teraz widzicie wszystko dokładnie to samo, co ja. Najprawdopodobniej już kilka pierwszych osób zaczęło wchodzić na Hangouta, a nie tylko na YouTubie oglądać. Na YouTubie widzicie wszystko, co jest opóźnione o kilka nawet minut. Pamiętajcie o tym.
Także o czym chciałem wam dzisiaj powiedzieć? Przygotowujcie się na marzec. W marcu mamy bardzo wiele atrakcji. Zacznijmy od tego, co się dzieje szóstego marca. Od dwa tysiące siódmego roku sonda Dawn leciała w kierunku planety karłowatej Ceres. Wcześniej dotarła do Westy, też również planety karłowatej. I misja kosztowała prawie pół miliarda dolarów. szóstego marca będzie orbitować wokół Ceres i zakończy się jej podróż. Już teraz zdjęcia orbitalne wykazały, że jest anomalia na Ceres. Możliwe, że o tym wczoraj czytaliście w wiadomościach. Znaleziono tam dwie bardzo jasne plamy. Nikt nie wie, czym one są naprawdę. Podejrzewa się, że są to efekty energii termalnej. Jądro po prostu roztopiło lód i ten lód wypłynął i po prostu widzimy zeszklony lód, który odbija mocniej światło niż brudna powierzchnia planety, tak karłowatej planety. Hmm. A już czternastego marca mamy dzień Pi. trzy, czternaście, piętnaście, dziewięć, dwa. Zapraszamy do uczestnictwa zarówno do, do, do lotu sondy Dawn, jak i Dzień Pi. Uruchomiłem wydarzenie na Facebooku Ciekawostek o poranku. Możecie przyłączyć się do wydarzenia i razem z nami je świętować. Zachęcam Was wszystkich, abyście w Dzień Pi wstawili tam post z liczbą Pi lub zdjęciem Einsteina. A dlaczego Einsteina? Bo jak się okazuje, Albert Einstein jest patronem tego dnia, gdyż urodził się w dzień Pi. Niektórzy podejrzewają, że właśnie między innymi dlatego zainteresował się matematyką. Jeszcze bardziej znanym wydarzeniem jest dwudziestego marca. dwudziestego marca mniej więcej o dziesiątej pięćdziesiąt mamy maksimum zaćmienia słońca w Polsce. Każdy będzie mógł je oglądać. Do tego wydarzenia już w tej chwili przyłączyło się ponad czterdzieści tysięcy osób. Zobaczyło je ponad trzy miliony osób. Zaproszenie na Facebooku uczestnictwa. Pamiętajcie jedynie, żeby obserwować bezpiecznie, to znaczy nie bezpośrednio oczami lub jeżeli będziecie patrzeć, patrzeć przez kamerę, to pamiętajcie, że kamera również się uszkodzi przez pod wpływem promieniowania U V i jaśniejszego światła. Nie wolno patrzeć przez okulary słoneczne, one nic nie pomagają. Można natomiast sobie zakupić folię za kilkanaście złotych do obserwacji słonecznych, którą można wyciąć i nałożyć na teleskop, na lornetkę lub bezpośrednio przez nią patrzeć na słońce. To jest koszt rzędu dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych.
Jeżeli nie macie folii takiej pod ręką, którą możecie kupić w każdym sklepie astronomicznym lub w lepszym sklepie z optyką, możecie wykorzystać yy, także nie kliszę rentgenowską, bo ona nie pomaga, ale maskę spawalniczą lub okulary spawalnicze z przyciemnieniem około dziesięć. Niektórzy uważają, że osiem wystarczy, inni mówią, że dwanaście jest niezbędne, żeby nie uszkodzić wzroku. W każdym wypadku można takie coś zastosować. Jeżeli nie macie nic takiego pod ręką, a chcecie zobaczyć zaćmienie słońca, wystarczy mieć kartkę, w której zrobicie malutką dziurkę i przez tą dziurkę można światło rzutować na tylną powierzchnię. I to jest najbezpieczniejsze i najtańsze rozwiązanie, z tym, że rzeczywiście rzutowanie daje bardzo małą plamkę rzędu jednego centymetra. Musicie o tym pamiętać oglądając. I ta plamka jeszcze będzie ciężko widoczna, bo jest jasno, dlatego niektórzy <laughs> nakładają na głowę pudła. Osobiście tego nigdy nie robiłem i chyba domyślacie się dlaczego. <laughs> Najlepsi astroamatorzy kupują natomiast zaawansowane filtry do obserwacji Słońca. O, to jest wydatek rzędu tysiąca złotych nawet, ale takie fil-, filtry heliocentryczne do oglądania w, w częstotliwości wodoru pozwala na obserwowanie bezpieczne Słońca długimi godzinami. I pamiętając, pamiętajcie o tym zawsze, jeżeli oglądacie zaćmienie za pomocą jakiejkolwiek optyki, jest to zawsze oglądanie na kilka, kilkanaście minut. Optyka również się nagrzewa i są znane przypadki, gdzie teleskopy lub lornetki po dłuższym rzutowaniu lub oglądaniu zaćmienia ulegają eksplozji. No, pękają. Nie wiem, czy ktoś kiedyś od tego umarł, na pewno nie, ale po co tracić optykę? W każdym wypadku, jeżeli chcecie tak obserwować, ja i tak będę obserwował za pomocą folii mylarowej. Kilkanaście złotych, trzeba ją później tylko wyciąć i dostosować do, do teleskopu. Kiedy to będzie zaćmienie? dziewiąta czterdzieści zaczyna się chyba pierwszy kontakt w Polsce. Musicie dokładnie sprawdzić daty dla swojej pozycji w, w Polsce, ponieważ każde miasto będzie mieć innym, o kilka minut przesunięte, później lub wcześniej. Nie powinno mieć to większego znaczenia, ale dziewiąta czterdzieści mniej więcej się gdzieś zaczyna w Polsce, kończy się mniej więcej o dwunastej i maksimum około dziesiątej pięćdziesiąt. Dziesiąta chyba pięćdziesiąt dwa dla Warszawy. Jaki to będzie procent zaćmienia? W Warszawie około sześćdziesiąt chyba sześćdziesiąt osiem procent. Już gdzieś to miałem zapisane.
sześćdziesiąt sześć bodajże. W każdym wypadku w różnych częściach Polski będzie to troszeczkę różne, będzie nawet siedemdziesiąt parę. Co zrobić, jeżeli będzie zaćmienie, w sensie, jeżeli będzie bardzo dużo chmur? Wystarczy, jeżeli będzie troszkę chmur, to się tym nie obawiajcie, ponieważ Słońce jako jedyne ciało niebieskie jest widoczne także przez chmury bardzo często. I czasami się zdarza, że jak nie ma, jak jest bardzo dużo chmur, to można obserwować nawet gołym okiem. Rzadko się to zdarza, ale jest taka możliwość. W Polsce niestety marzec jest najbardziej opadowym miesiącem w marcu jak garcu. I dlatego jeżeli będą jakieś problemy, że będzie deszcz, to też się nie obawiajcie. Jest na to rozwiązanie B. Strony online, gdzie transmitują na żywo zaćmienie słońca. Pytanie, czy będzie ciemno? Nie, nie będzie ciemno, ponieważ żeby zaczęło być ciemno na zewnątrz, żeby ktoś, kto idzie ulicą, nie patrzył na słońce, zauważył przypadkiem, że się robi ciemno, musi być dziewięćdziesiąt procent przesłoniętej tarczy słonecznej. Gdyby było zaćmienie pełne, do którego nie, którego nie będzie aż do dwa tysiące siedemdziesiątego piątego roku w Polsce, gdyby było zaćmienie pełne, które może trwać maksymalnie siedem minut, czterdzieści sekund teoretycznie, ale w rzeczywistości zaćmienie pełne trwa około dwóch do trzech minut. Gdyby było zaćmienie pełne, temperatura otoczenia spadłaby około nawet dwudziestu stopni. Są takie przypadki odnotowane. Nawet odnotowuje się przy zaćmieniach pełnych, że zwierzęta jak kury idą spać. Ciekawe. Zachęcam do obserwacji i dołączenia się do grupy obserwacyjnej. Na pewno nie zaszkodzi. I proponuję Wam zrobić zdjęcie tego zaćmienia i, i wrzucić je na y, grupę wydarzenia. I przy okazji pamiętajcie, że dwudziestego marca to jest pierwszy dzień wiosny. Od razu możecie powiedzieć, że przecież dwudziestego pierwszego marca to jest pierwszy dzień astronomicznej wiosny. Nieprawda. Zmieniło się to właśnie. Od kilku lat wiosna zaczyna się dwudziestego marca. Wynika to ze zjawiska precesji Ziemi, w którym Ziemia wykonuje dodatkowy ruch jak bączek rzucony na Ziemię. I aż przez sto lat zaćmienie, czy zaćmienie, pierwszy dzień wiosny będzie wypadał dwudziestego marca, później znowu wróci do dwudziestego pierwszego. W marcu zaprasza także, zapraszam także na wykład, jeżeli ktoś może, na Uniwersytecie Śląskim księdza Hellera. I na marzec, jak widzicie, mamy aż cztery większe wydarzenia. Jeżeli nie zdo-, nie zdążycie zobaczyć zaćmienia Słońca, zachęcam do, do oglądania zaćmienia Księżyca, które jest widoczne na całej nocnej półkuli. Zaćmienie Księżyca będzie dopiero dwudziestego ósmego września, będzie to zaćmienie pełne. Pamiętajcie, że zaćmienie pełne Księżyca oznacza, że będzie on cały czerwony.
Jest to światło, które odbija się od Ziemi i trafia na powierzchnię Księżyca i powoduje, że Księżyc robi się czerwony. Zjawisko. Yy, niestety będzie ono bardzo późno w nocy. Yy, zaćmienia Księżyca trwają około trzech godzin. Tak samo jak pełne zaćmienie Słońca, tak jak mówiłem, może trwać tylko siedem minut teoretycznie. Natomiast zaćmienie Księżyca może trwać ponad godzinę, dziewięćdziesiąt minut. Nie licząc zaćmienia w półcieniu, które może trwać trzy godziny czterdzieści minut. Jak widać, one trwają o wiele, wiele dłużej. W każdym wypadku to jest zaćmienie, które będzie można zobaczyć w granicach od czwartej w nocy do siódmej rano, więc niewiele osób pewnie je zdąży zobaczyć, za wyjątkiem, że tak powiem, astroamatorów, którzy bardzo na to wyczekują. Pamiętajcie, że zaćmienia Księżyca są o wiele częstsze. Zwykle w dwa tygodnie po jakimkolwiek zaćmieniu Słońca następuje zaćmienie Księżyca. Przed lub po dwa tygodnie. Zaćmienia Księżyca są o wiele, wiele częstsze. Rocznie jest tylko od dwóch do pięciu zaćmień Słońca, przy czym yy, zaćmień Księżyca może być o wiele, wiele więcej. Na przykład, dla, taka ciekawostka, na Marsie są dwa księżyce, Phobos i Deimos. Bliższy Phobos okrąża Marsa prawie dwa razy dziennie, a to oznacza, że gdzieś na powierzchni Marsa raz lub dwa razy dziennie, prawie codziennie jest zaćmienie yy, Słońca. Przy czym yy, Phobos jest tak malutki, że nie nazwałbym tego zaćmieniem, tylko to jest tranzyt na tle Słońca. I w ogóle druga ciekawostka, w całym Układzie Słonecznym tylko Ziemia ma księżyc, który ma te, dokładnie takie rozmiary kątowe, który pozwala na pełne zaćmienie Słońca. Nigdzie indziej w, w Układzie Słonecznym nie można tego znaleźć. To zawsze mnie zastanawiało, skąd to wynika, ale po prostu mamy być może szczęście. Inna sprawa, że za miliard lat w ogóle zaćmienia Słońca znikną. Za miliard lat yy, Księżyc oddali się tak daleko od Ziemi, bo Księżyc każdego roku oddala się około trzy i osiem dziesiątych centymetra, że nie będzie można tych zaćmień oglądać, także śpieszmy się chyba. <laughs> Zobaczmy, co w międzyczasie napisaliście do nas na Hangoucie. Chwileczkę. Widzę, że dziesięć osób już nas ogląda. Witam. Możecie zadawać pytania na czacie. Specjalnie dla Was napiszę pierwszy. Witam.
Być może nie jest to ciekawostka stricte naukowa, ale dwudziestego pierwszego października także utworzyłem wydarzenie na Facebooku, które nazwałem Powrót do przeszłości staje się teraźniejszością. Jak się domyślacie, dwa, y, akcja Powrót do przeszłości, drugiej części filmu, y, bierze swoją akcję w, w październiku, dwudziestego pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku. Wszystko, co tam widzieliście, hologramy, deski latające, kurtki, które się same zapinają i suszą, to zobaczymy, czy to się spełni aż do dwa tysiące piętnastego roku w październiku dwudziestego pierwszego. Także podsumowując, możecie wziąć udział szóstego marca w dolocie sondy Dawn do planety karłowatej Ceres. czternastego marca jest Dzień Pi oraz urodziny Alberta Einsteina. dwudziestego marca wszystkich zachęcam do obserwacji zaćmienia Słońca. dwunastego marca wykład na Uniwersytecie Śląskim profesora Hellera. dwudziestego ósmego września zaćmienie Księżyca i dwudziestego pierwszego października powrót do przyszłości. Tak. Zauważyłem, że bardzo Was zaciekawiła pewna ciekawostka, którą przypadkiem natrafiłem, szukając dla Was informacji. czterysta pięćdziesiąt jeden. Okazuje się, że w grach typu BioShock lub innych, bardzo często w, w grach, gdzie jest dystopia, czyli kraina, która uległa, wiecie, przeciwieństwo utopii. W tych grach pierwszy kod dostępu do jakiejś ukrytej lokalizacji lub do szafki lub drzwi wejściowe, safe, pierwszy kod bardzo często jest liczbą czterysta pięćdziesiąt jeden. Z czego to wynika? czterysta pięćdziesiąt jeden jest także e, tytułem książki czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita. Jest to dość stara książka, w której opisywany jest świat, gdzie wolne myśl-, myślenie i w ogóle jakiekolwiek kreatywne myślenie, myślenie za siebie jest zabronione. Książki są palone. czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita to jest temperatura, w której papier zaczyna się palić. Także spróbujcie, może w waszych grach cztery, kombinacja czterysta pięćdziesiąt jeden lub coś po cztery pięć jeden otworzy szafkę dostępu. Sprawdzę w międzyczasie, coś ciekawego tam do nas napisaliście. Już. O, dobrze.
Okej. Zamierzam hangout powtórzyć także w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że ktoś dołączy się do tego hangouta, w sensie, że będę miał z kim rozmawiać. Zachęcam Was również do obecności. I yy, w międzyczasie przygotowuję dla Was filmik o zaćmieniu słońca, ciekawostki różnego typu na temat zaćmienia. Na przykład, czy wiedzieliście, że cień, który idzie po ziemi, cień księżyca w czasie zaćmienia słońca, jest widoczny także z orbity, jako wielka czarna kropka i ta kropka ma średnicę sto sześćdziesiąt kilometrów. Astronauci na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej często robią jej zdjęcia i ta kropka na równiku porusza się mniej więcej z prędkością dźwięku. Natomiast na biegunie, z racji tego, że Ziemia jest kulą, powiedzmy, ta prędkość wynosi już dwa i pół prędkości dźwięku. Zaćmienia Słońca są w ogóle bardzo ciekawe, dlatego jeszcze raz zapraszam dwudziestego marca do obserwacji zaćmienia Słońca. Patrzę jeszcze, co tam do mnie piszecie. Tak, druga rzecz, która się Wam bardzo spodobała. Jeżeli jesteś graczem, który lubi jakąś mm, grę strategiczną typu StarCraft, ale grę, którą można przejść w jeden wieczór, polecam Cellcraft. Cellcraft to jest taka darmowa gra flashowa, w której możecie zbudować własną komórkę. Jest ona o tyle ciekawa, że wszystkie organela komórkowe, które tam istnieją i wszystkie związki chemiczne, które tam spotkacie, mają uzasadnienie. Jądra komórkowe przechowują materiał genetyczny, mitochondria mają, wytwarzają A T P, który jest tak jakby pieniądzem tej gry i każda twoja czynność, na przykład wytworzenie niby nóżki, ona kosztuje A T P. Link znajdziecie w opisie do tego filmiku na YouTubie, do tej gry. Zachęcam, żeby ją zagrać. Jeżeli natomiast interesuje Was gra, w której możecie rzeczywiście coś osiągnąć i przyczynić się dla nauki, znalazłem bardzo ciekawą grę Eterna. Eterna oraz druga jeszcze wersja, która się nazywa Foldit, to są gry, w których rzeczywiście konstruujesz cząsteczkę, czyli łączysz nukleotyd po nukleotydzie yy, cząsteczkę i patrzysz, jak ona się fałduje. Byłaby to fajna zabawa, gdyby nie to, że fałdowanie rzeczywiście odzwierciedla to, co próbują uzyskać naukowcy w laboratorium. I nie, nie mogą zrobić tego komputery, ponieważ komputery nie umieją myśleć jak człowiek. Człowiek widzi pewne zależności i umie coś wyciągnąć wnioski. Komputery nie mają takiego oprogramowania, nie umieją tego przewidzieć, jak się sfałduje białko lub R N A.
I co ciekawe, parę osób grając w tą grę przypadkiem kilka, kilkanaście lat temu nie wiedziały, że wykonują coś ważnego, grały po prostu w grę, później dostały list, w którym napisano im, że pomogli znaleźć strukturę trzeciorzędową wirusa H I V. Także dość ciekawe, że można w tak, grając w gry pomaga, pomagać naukowcom. Efekt Krugera-Dunninga. Parę razy się pojawiało na stronie. Zachęcam do oglądania filmiku, który na YouTubie przygotowałem o tym efekcie. W skrócie, jeżeli o nim jeszcze nie słyszałeś, idea jest taka. Im mniej ktoś się zna, tym bardziej myśli, że jest ekspertem na ten temat. I tak na przykład idiota, który w ogóle nie wie nic na dany temat, może wiedzieć tak mało, że uzna, że wie wszystko na ten temat. Natomiast ekspert, który bardzo ma obszerną wiedzę na dany temat, wie, jak wiele jeszcze nie wie i dlatego jest, uważa siebie za ograniczonego, że, że swoja pewność jest, jego pewność jest bardzo niska. Świetnie chyba się to obrazuje w naszym społeczeństwie. Zachęcam do zobaczenia tego na naszym filmiku YouTube. O, i jeszcze tak. Ostatnia ciekawostka. Zauważyliście na pewno, że wrzucam na Facebooku teraz bardzo dużo infografik dotyczących kosmosu. Rzeczywiście teraz y, taką serię przygotowuję dla Was. Mam nadzieję utworzyć przynajmniej kilkanaście lub kilkadziesiąt infografik dotyczących y, właśnie kosmosu, ciekawostek kosmicznych. Bardzo Wam przypada do gustu, do gustu jedna taka ciekawostka. W warunkach próżni kosmicznej metale, które się ze sobą zetkną, natychmiast połączą się ze sobą na stałe. Zjawisko to nazywamy zimnym spawaniem. I rzeczywiście tak jest. A dzieje się tak dlatego, że na Ziemi wszystkie metale są otoczone warstwą tlenku, utlenionego metalu, który jest wynikiem działania z tlenem z powietrza. W kosmosie, gdzie nie ma atmosfery, tego tlenu nie ma. Dwa metale, które się z sobą zetkną, nie są ogrodzone tą warstwą utlenionego metalu i na zasadzie zimnego spawania łączą się ze sobą na stałe. Przeczytam jeszcze raz, co tam piszecie. O. Może nie słyszycie mnie tak dobrze, jak mi się wydaje. Wcześniej przeprowadzaliśmy odpowiednie próby i wydaje mi się, że jest to odpowiednia jakość dźwięku, natomiast jeżeli się mylę, proszę napiszcie jak najszybciej.
Spróbuję to skorygować. Mamy zamiar otworzyć Hangout w przyszłym tygodniu, tak jak mówiłem. Będzie inny temat i wreszcie będziemy mówić bardziej konkretnie. Jeżeli macie jakiś pomysł, co mógłbym na tym Hangoucie robić, jeżeli chcecie uczestniczyć albo wziąć udział nawet w konferencji wideo, to piszcie, wymyślimy coś ciekawego. Chciałbym przygotować ciekawostki ze świata nauki, które każdego tygodnia będą się odbywać. Jak wiecie, w mediach bardzo rzadko cokolwiek o tym wspominają. Co najwyżej jakiś chętny, który ma subskrypcję na kanałach naukowych, uzyskuje jakiekolwiek informacje, co się dzieje, ale tych informacji jest tak dużo, chociaż są one tak ciekawe, tak dużo, że mało kto ma czas, żeby wszystkie je przejrzeć. Mam nadzieję, że jeżeli do nas wpadniecie i będziecie chcieli coś ciekawego usłyszeć, to ja na ten temat wam powiem. I oczywiście, jeżeli znajdziecie jakąś ciekawostkę, którą mógłbym, którą mógłbym zekranizować na YouTubie lub przygotować na Facebooku, to proszę śmiało piszcie. Chętnie się dostosuję. Widzę, że wykorzystaliśmy już półgodzinny limit na dzisiejszą rozmowę. To była taka rozmowa wstępna, żeby zobaczyć, jaka będzie wasza reakcja po tym hangoucie, opowiedzieć parę ciekawostek, opowiedzieć, co się dzieje, co możecie oczekiwać. Mam nadzieję, że wam się to podobało i że zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Także ma, zostawiam chwilę jeszcze czat otwarty. Ostatnia szansa, żeby zalogować się na Hangouta live, a nie tylko oglądać na YouTubie i zobaczyć i napisać coś na czacie. A jak nie, to za tydzień. Okej. Dzięki, że uczestniczyliście w pierwszym hangoucie ciekawostek o poranku i do zobaczenia. Cześć!